Dziękuję młodzieży, żeście z całej Polski tu przyjechaliście na Dzień Niepodległości. Jesteście spadkobiercami naszych idei partyzanckich, wszystkich oddziałów Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, Batalionów Chłopskich i Szarych Szeregów. Dziękuję i ja jeszcze raz i widzę wszyscy pięknie ubrani, ze sztandarami. Tak trzeba. No i żeby młodzież was też naśladowała jako dobrych patriotów. Dziękuję i chwała młodzieży, która jest patriotyczna, i dziękuję za udział w tej manifestacji niepodległościowej. Przejmujecie pałeczkę po nas, po partyzantach i te idee będziecie szerzyć i będziecie przekazywać następnemu pokoleniu.